Cześć, witam Was w poniedziałek. Ja właśnie zgrywam sobie materiał na laptopa, ponieważ zaraz zmykam na skrzypce, a później jak wrócę, to będę montować dla Was porządki, organizację w szafie. Po raz kolejny taki film pojawi się na kanale, a pewnie już się pojawił, jak Wy oglądacie tego vloga. Też wymieniałam, w sensie wymieniałam, wyciągałam ciuchy letnie, układałam, schowałam niektóre jeszcze takie sweterki, które gdzieś tam na ten okres taki wczesnowiosenny zostawiłam, natomiast teraz to już w ogóle nie wchodzi w grę, więc je właśnie pochowałam. Taki porządeczek na lato był potrzebny. I tak jak właśnie mówię, najpierw jadę na skrzypce, teraz sobie chwilę jeszcze pograłam, bo no nie miałam jakoś tak w tamtym tygodniu zbytnio czasu, bo bardzo dużo pracy, więc zeszło na to, że dzisiaj przed zajęciami dopiero poćwiczyłam, ale jest dobrze, <laughs> więc się cieszę, bo jednak zawsze najlepiej na świeżo. Jak wracam z zajęć, to zazwyczaj lubię już w ten sam dzień sobie kilka razy przegrać, albo zaraz na drugi dzień, bo wtedy na świeżo pamiętam i melodię tego, i tempo, i tak dalej. Natomiast jak już mija faktycznie taki tydzień od zajęć i ja nagle się za to biorę, to nie jest za dobrze. Więc no to tak w drodze wyjątku, a żeby na zajęciach po prostu <laughs> nie było siary, że nic nie zrobiłam. Więc tak się dzisiaj to wszystko zapowiada. Później wrócę, będę montować i planować sobie odcinek o włosach, ponieważ chciałabym właśnie nagrać dla Was taki film. Z tego względu, że ostatnio wkręcam się w ten włosing. Może nie jest to jakieś takie bardzo profesjonalne, natomiast metodą prób i błędów dochodzę do takiej fajniejszej pielęgnacji dla moich włosów, która faktycznie działa, przynajmniej ja to widzę i zdecydowanie lepiej ten włos wygląda, no, jest w lepszej kondycji i udaje mi się je zapuścić, co wcześniej było prawie niemożliwe, ale o tym wszystkim opowiem Wam właśnie w tym filmie, tylko muszę sobie rozplanować, co bym chciała Wam powiedzieć, o jakich kosmetykach i tak dalej, i tak dalej, bo no, chciałabym jakieś wartościowe treści Wam przekazać, a nie tak tylko, wiecie, sucho, pobieżnie. Więc sucho, <laughs> co to w ogóle miało być, nieważne. Więc tak to się zapowiada, a tymczasem zmykam. A kto to przyszedł? Dyziu? Chodź. Gdzie to powiedziała? Beczka? Proszę.
Ja już po zajęciach właśnie odpalam i jedziemy. Właśnie wróciłam do domku i mam tutaj paczkę od Minti Shopu. Skończył mi się puder i stwierdziłam, że czas najwyższy poużywać coś innego niż dotychczas. Czekajcie, już Wam pokażę. Oczywiście Minti tutaj dołożyło krówkę. I w zasadzie wybór na ten pad z tego względu, że polecała go Zuzia La Makeup Bella. I właśnie cały czas był wyprzedany, wyprzedany. A jego cena też jest bardzo niska, ponieważ kosztuje coś około 10, maks 15 zł. Tak mi się wydaje, że nie więcej, więc no, polecany bardzo, także chętnie przetestuję. Jest to dokładnie upiększający puder brzoskwiniowy. Zaraz go odpakuję, jestem ciekawa, jak on pachnie. Wcześniej używałam Ekocery pudru jęczmiennego i na pewno opowiem Wam o nim w jakichś ulubieńcach bądź bublach, zobaczycie. No a teraz właśnie już nie miałam żadnego w zapasach. Okej, mamy to, nie wiem, bo tutaj w sumie był tylko jeden kolor do wyboru, więc myślę, że powinien być uniwersalny. Chociaż nigdzie nie pisze, że jest to transparentny odcień, także muszę zobaczyć jeszcze w necie. Ale zapach ma typowo jak paletka z Too Faced Sweet Peach. No mega pachnie brzoskwinką. I nie jest to taki jakiś chamski, chemiczny zapach, tylko faktycznie mega przyjemny, więc myślę, że będzie się go fajnie używało. Dajcie znać, czy miałyście styczność kiedyś z tym pudrem i jak się u Was sprawdził. Dobra, odzywam się już teraz na spokojnie, ponieważ udało mi się naprawdę dużo rzeczy zrobić. Mianowicie zmontowałam porządki w szafie i zmontowałam też vloga. Zajęło mi to wszystko około 3,5 godziny, także oczy już mnie na maksa pieką, bo robiłam to bez żadnej przerwy, po prostu jeden film zmontowałam, zapisałam, wrzuciłam na kanał i w międzyczasie już montowałam kolejny. No ale cieszę się, bo fajnie mam już dwa filmy na ten tydzień i tak jak lubię, bo później jak mi gdzieś tam to zalega, no to niestety w tygodniu ciężko jest mi zmontować jakiś odcinek. Wiadomo, praca, a później też chcemy zrobić trening i spędzamy czas z Kubą razem, więc nie chcę siedzieć na laptopie i montować film. Wolę to zrobić właśnie w poniedziałek, kiedy ten dzień mam do tego w sumie przeznaczony. No, w tle już się gotuje też kasza, nastawiłam w Thermomixie, a ja sobie zrobiłam kawę i idę na chwilę na ogród. Mama tam się opala, więc wpiję sobie właśnie kawę do słoneczka.
Nie chce mi się opalać absolutnie, ale w cieniu sobie na pewno <laughs> gdzieś usiądę. Chociaż wiecie co, pasowałoby się trochę opalić, bo nie będę cały czas używać tylko i wyłącznie samoopalacza. A teraz aktualnie to nic nie mam, więc jestem blada jak ściana. No i właśnie pasowałoby się tak położyć na słoneczku, ale nie mam kiedy. A teraz też w sumie pójdę na pół godziny i zaraz wracam, bo po pierwsze Kuba wróci i chcemy zrobić od razu trening, później zjeść obiad, później jeszcze mamy parę załatwień, no i tak właśnie dzień ucieka. No witam, witam we środę. Ja właśnie będę myć okna. Mam teraz z rana czas, a dopóki tutaj nie świeci słońce, to trzeba to zrobić. Wczoraj już umyłam po pracy w kuchni, w łazience, więc dzisiaj zostaje mi ten pokój, drugi pokój i korytarz. Więc włączam sobie tutaj głośniczek, muzyczkę zapuszczam i będziemy myć. Nie lubię myć okien, no ale trudno. <laughs> Jak trzeba, to trzeba. Na szczęście mam magiczne ściereczki Viledy. Także naprawdę mycie okien zajmuje dosłownie 5 minut. O, jeszcze zapomniałam Wam pokazać ten specyfik. Kupiłam go z polecenia Alicji z kanału Alice Vlog Channel. I jestem ciekawa, jak się u mnie sprawdzi. Jest to spray do plam z dezodorantu i potu. Ja w ogóle odświeżyłabym wszystkie białe podkoszulki, bo jednak one co pranie to robią się coraz bardziej szarobure. Więc wypróbuję, spryskam je wszystkie i zobaczymy. Tutaj bezpośrednio na plamę trzeba spryskać i zostawić na 10 minut, a można nawet przedłużyć do 30. Myślę, że ja od razu przedłużę. No i dam Wam na pewno znać w kolejnym vlogu, bądź może jeszcze w tym. Z tym, że chyba w piątek po pracy zrobię jakieś pranie jasnych, także wtedy się okaże, jak to zadziała. No ale właśnie możecie to dostać w Superfarmie niby, natomiast moja przyjaciółka kupiła nam w Auchan.
I też podobno jest w Leclercu, także trzeba szukać. Cześć, witam Was w sobotę. Ja już po pracy właśnie sobie umyłam głowę. Troszkę się przemalowałam, bo przy myciu niestety skończyło się tak jak zwykle. No a musiałam się właśnie delikatnie ogarnąć, bo dzisiaj idziemy też na koncert. W tamtym tygodniu byliśmy na Sanah, to znaczy <laughs> można tak powiedzieć, byliśmy sobie bardziej posłuchać Sanah. Nie mieliśmy biletów, natomiast teraz mamy. Dzisiaj grają Wilki, co prawda znam może jedną albo dwie piosenki, ale sam fakt wyjścia bardzo, bardzo mnie cieszy. Także tak to dzisiaj wygląda. Jutro rano pewnie na grzybki. Materiał z tamtego tygodnia jeszcze jest niezmontowany, a już jakby nagrywa się dalej ten vlog, więc nie wiem, dlaczego ja ciągle jestem z tym tak do tyłu, bo staram się cały czas jednak ten materiał domontowywać, a mimo to jakoś tak nie mogę tego przyspieszyć. No ale mam nadzieję, że Wam to nie przeszkadza. Jutro rano też lecimy na grzyby, nie wiem, czy to powiedziałam. Także tak, idę teraz suszyć włosy. Chyba sobie zakręcę, bo najwygodniej mi tak i widzimy się pewnie za chwilę. Cześć, witam Was w niedzielę o 6:20. Właśnie ruszamy na poszukiwania grzybów. No na razie jest jednym słowem mówiąc kicha, <laughs> ale nie poddajemy się. Zaraz przejdziemy do kolejnego lasu. Tam my mieliśmy zawsze więcej szczęścia, więc miejmy nadzieję, że tym razem tak będzie, bo w tamtym tygodniu, nie wiem, czy ja Wam w końcu mówiłam, jak nagrywałam też z lasu, ale nie udało nam się znaleźć praktycznie nic. Ja w sumie takie dwa małe prawdziwki chyba znalazłam. Sorry, że nie patrzę w kamerę, ale <laughs> szukam grzybów i nie ma. Dodatkowo nie widzę tutaj na horyzoncie żadnego mojego kompana, ani Kuby, ani Asi. Także No, muszę tutaj się jeszcze poszwętać, zanim oni wrócą, każdy z innych stron. Ale no, nie widzę. A tam już jest wyjście do kolejnego lasu, więc poczekam sobie chyba. Ja nie mam żadnego, a tu takie piękne. Ekstra. Dobra, już minęło troszkę czasu od tego lasu, ale mi się zrymowało. Idę wrzucić paczki do paczkomatu, ponieważ dwie kolejne rzeczy z Vinted sprzedane. Kuknijcie sobie tam, no co prawda nie dokładałam nic nowego, ale jest parę letnich ubranek i pewnie w tym tygodniu coś może wyrzucę w końcu, bo jest jeszcze parę rzeczy, które właśnie na to czekają.